Radio Plus Gryfice.
Zmagasz się z nadwagą? Chorujesz na otyłość? A może zwyczajnie szukasz pomocy i ratunku? Na antenie Radia Plus Gryfice będę rozmawiał o chirurgicznym leczeniu otyłości. Moimi gośćmi będą lekarze, psycholodzy, dietetycy oraz my sami, pacjenci bariatryczni. Chirurgiczne leczenie otyłości? To działa. Audycji lokalnie możecie wysłuchać na antenie Radia Plus Gryfice w całej Polsce poprzez streaming internetowy radia oraz odnajdziecie ją również na profilu facebookowym Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych C H L O, które współtworzy audycję. Serdecznie zapraszam. Ja jestem C H L O. A ty? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym programie z cyklu Haloo C H L O. Dziś zaproszę Was na trzecią i ostatnią część rozmowy z doktorem Maciejem Pastuszką ze Szpitala w Łęcznej, z którym rozmawiałem na tematy związane z chirurgicznym leczeniem otyłości. Pan doktor przybliżył mi w trakcie tej rozmowy nie tylko aspekty związane z samą operacją, ale także rozmawialiśmy o zmianach, jakie dotykają każdego, kto podejmuje świadomie decyzję o tym, że chce w taki sposób walczyć o swoje zdrowie i życie. Zmagasz się z nadwagą? Chorujesz na otyłość? A może zwyczajnie szukasz pomocy i ratunku? Na antenie Radia Plus Gryfice będę rozmawiał o chirurgicznym leczeniu otyłości. Moimi gośćmi będą lekarze, psycholodzy, dietetycy oraz my sami, pacjenci bariatryczni. Chirurgiczne leczenie otyłości? To działa. Audycji lokalnie możecie wysłuchać na antenie Radia Plus Gryfice w całej Polsce poprzez streaming internetowy radia oraz odnajdziecie ją również na profilu facebookowym Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych C H L O, które współtworzy audycję. Serdecznie zapraszam. Ja jestem C H L O. A ty? Mamy stwierdzoną otyłość. Udało nam się zrzucić powiedzmy dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilogramów. Takie było zalecenie. A co by pan powiedział takiemu pacjentowi, któremu na przykład w domu podszeptują, że słuchaj stary, udało ci się zrzucić dwadzieścia pięć kilo, po co ci się kroić?
Ja myślę, że pacjent, który trafił do nas, już ten dylemat przechodził w swoim życiu <laughs> kilkakrotnie.
Mhm.
Ja robię zawsze w ten sposób, że rozmawiam z pacjentami, staram się ustalić, jakie są ich wybory, jakie są ich preferencje. Jeżeli przed operacją widzę choćby cień wahania w tym, czy, czy, czy to leczenie operacyjne, położenie się na stole operacyjnym to jest dobrym pomysłem, to daję im zwykle czas na zastanowienie. Myślę, że to jest i uczciwe, i, i, i dobre postępowanie.
Mhm.
Panie doktorze, na zakończenie jeszcze dwa pytania w naszej rozmowie, ale myślę dość istotne. Po co przechodzimy cały cykl badań, które dadzą nam w finale kwalifikację do operacji bariatrycznej? Część ośrodków wykonuje dość rzetelnie i skrupulatnie te badania, a niestety są takie, które dość pobieżnie traktują ten temat.
No ja myślę, że znaczy jeśli chodzi o tą pierwszą część pytania, to znaczy po co to wszystko robimy?
Mhm.
Po to, żeby mieć pewność, że pacjent, który trafia na stół operacyjny, jest w najlepszej możliwej kondycji, jaką udało się osiągnąć. Po to, żeby minimalizować ryzyko powikłań pooperacyjnych. Po to, żeby ten pacjent mógł przejść takie leczenie, jakie my proponujemy, czyli ścieżkę, tak zwaną szybką ścieżkę, fast track. Nasi pacjenci nie leżą u nas w szpitalu. Oni są na tyle dobrze przygotowani, że wstają godzinę po operacji, że są w stanie tego samego dnia spacerować przynajmniej w obrębie sali i popijać wodę, a kolejnego dnia o godzinie czternastej dostać do ręki wypis i bezpiecznie wrócić do domu. Tak się, tak się, tak się prowadzi to leczenie właściwie w całym świecie. I chciałbym, żeby, żeby pacjenci, którzy trafiają do ośrodków bariatrycznych, mogli mieć zaproponowane takie samo leczenie. Wszędzie. Czy to, co my robimy, jest dobre? Nie wiem. Staram się, aby, aby tak było. E, Mamy, mamy możliwość czerpania informacji e, z różnych miejsc. E, Zawsze staramy się wykorzystywać te, które uważamy za naj, najlepsze, po to, żeby, żeby je no, implementować u nas na oddziale. Jak jest, no trudno mi powiedzieć.
A jeżeli... Mhm.
Myślę, że to najlepiej oceniają pacjenci.
Mhm.
E, o.
A jeżeli taka sytuacja się zdarzy, że e, no, dostaliśmy kwalifikacje, ale w zasadzie te badania są dość mocno ograniczone, czy powinna nam się uruchomić ta czerwona lampka i powinniśmy zastanowić się, czy na pewno jesteśmy w dobrych rękach?
Znaczy w naszym wypadku to jest prosta rzecz, to jest po prostu standard.
Mhm.
My nie, nie zastanawiamy się, czy, czy, czy pacjent, który przyszedł, to, to, jest, to wymaga takich badań. To jest określone jako, jako pewien... Są wytyczne, które, które mówią, w jaki sposób pacjent powinien być przygotowany. I my staramy się je realizować. Jeżeli, jeżeli ktoś tego nie realizuje, no to robi to w pewien sposób świadomie. To, to, to pytanie jest wtedy do niego.
Ale one nie są obowiązkowe dla wszystkich, do, do, dla wszystkich tych ośrodków bariatrycznych?
Są polskie wytyczne, które, które mówią, w jaki sposób powinno to leczenie bariatryczne wyglądać.
Mhm. Mhm. Jakie zmiany, na jakie zmiany powinniśmy być przygotowani w następstwie operacji bariatrycznej?
No to odpowiedź jest niestety, czy może być niesatysfakcjonująca, dlatego że wszystko, co się stanie po operacji, <laughs> przynajmniej w pierwszym okresie, będzie niefajne.
Mhm.
I, i trzeba być tego świadomym. <laughs> To znaczy, na pewno, na pewno po operacji będzie boleć, czy może boleć, na pewno po operacji może chcieć się wymiotować.
Co to znaczy niefajne? <laughs>
To są jak gdyby takie normalne symptomy, które w tym wczesnym okresie pooperacyjnym są. My sobie z nimi dobrze radzimy, ale zawsze zwracam uwagę w pracy z naszymi pacjentami, żeby oni mieli świadomość, że gdy coś się dzieje po operacji, to po prostu zgłaszać. Nie zaciskać zębów i, i mówić boli, to ma boleć i tak dalej, tylko, tylko sygnalizować.
Mhm.
U nas, u nas w, w ośrodku stosujemy też skalę na przykład bólu, czyli pacjent mówi, że go boli i mówi, na ile go boli. To jest dla nas bardzo ważną informacją, jeśli chodzi o, o leczenie farmakologiczne bólu. Po operacji na pewno pacjent będzie już po wyjściu ze szpitala e, będzie musiał realizować dokładnie to samo, co było zalecane przed operacją, czyli musi jeść często, małymi porcjami. E, Różnica jest taka, że, że w początkowym okresie przyjmuje pokarmy na początku płynne, potem takie półpłynne, papkowate. Dopiero po jakimś czasie może zjeść normalny posiłek, który z kolei ma być zamieniony w papkę w jamie ustnej podczas jedzenia, czyli czas poświęcony na jedzenie posiłku jest istotny. Operacje, które robimy, to są operacje różnego typu.
Mhm.
W początkowym okresie po operacjach zwykle suplementujemy e, witaminy, dajemy różnego rodzaju leki, czyli pacjenci dostają leki przeciwkrzepliwe w formie zastrzyków w brzuch, to też nie jest fajne. Czasem muszą przyjmować przez dłuższy czas leki, które łagodzą zgagę. Po niektórych operacjach pacjenci muszą wręcz do końca życia przyjmować e, witaminy. Operacje, które zmieniają, zmieniają anatomię e, przewodu pokarmowego, mogą w przyszłości e, prowadzić do dość charakterystycznych powikłań, na przykład przepuklin wewnętrznych. O tym wszystkim pacjenci są informowani już na etapie przygotowań do operacji i zgody na zabieg operacyjny, także nigdy pacjent po operacji nie jest zaskakiwany tymi informacjami. On te informacje dostaje w czasie przygotowań do operacji, on te informacje dostaje w formie pisemnej przed zabiegiem operacyjnym, kiedy, kiedy ma czas na to, żeby przeczytał zgodę świadomą i, i, i udzielił nam pisemnej zgody na wykonanie operacji. Także leczenie bariatryczne nie jest leczeniem przyjemnym.
A powiedzmy, że przeszliśmy operację, minął już całkiem spory okres czasu. Czy takie myślenie, że wszystko mi już będzie wolno po przejściu takiej operacji, to dobre myślenie, czy raczej to jest pierwszy krok w kierunku do tego, żeby wrócić na stół?
Nie będzie wolno <laughs> niestety. Nikomu nam z nas nie jest wolno.
Zawsze są jakieś, zawsze są jakieś ograniczenia, zarówno, zarówno jeśli chodzi o styl <laughs> życia, jak również inne rzeczy, które, których na co dzień doświadczamy. Także na pewno nie. Myślę, że, że jeżeli ktoś świadomie przejdzie cały ten proces leczenia, to zna jego wartość i, i będzie się starał jednak pilnować.
No cóż, panie doktorze, bardzo mi się miło z panem rozmawiało. Myślę, że mnóstwo bardzo ciekawych informacji dzisiaj udało nam się w czasie tej rozmowy zawrzeć. Mam nadzieję, że ci, którzy wysłuchają naszej rozmowy na stronie Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych C H L O, będą podchodzili właśnie bardzo świadomie do decyzji, która prowadzić ma ich w konsekwencji do powrotu do zdrowia, bo to, co chyba najważniejsze, to nie operacja, która pozwoli mi schudnąć, ale operacja, która pozwoli mi wrócić do zdrowia. To chyba jest najlepsze myślenie.
Ja myślę, że to jest świetne podsumowanie. <laughs> Dziękuję serdecznie za rozmowę i jeśli mogę pozdrowić wszystkie nasze chudzinki, wszystkich tych, którzy mieli do czynienia z Łęczną, będzie im niezwykle miło.
No cóż, jak coś, to zapraszamy do pana doktora do Łęcznej. To jeden z najfajniejszych, najlepszych.
Ja myślę, ja myślę, że zapraszamy w ogóle do ośrodków bariatrycznych, których w Polsce już jest kilkadziesiąt i myślę, że każdy z nich robi wszystko, żeby mieć jak najlepsze notowania, czyli krótko mówiąc leczyć jak najlepiej, mieć jak najlepsze relacje ze swoimi pacjentami.
Zmagasz się z nadwagą? Chorujesz na otyłość? A może zwyczajnie szukasz pomocy i ratunku? Na antenie Radia Plus Gryfice będę rozmawiał o chirurgicznym leczeniu otyłości. Moimi gośćmi będą lekarze, psycholodzy, dietetycy oraz my sami, pacjenci bariatryczni. Chirurgiczne leczenie otyłości? To działa. Audycji lokalnie możecie wysłuchać na antenie Radia Plus Gryfice w całej Polsce poprzez streaming internetowy radia oraz odnajdziecie ją również na profilu facebookowym Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Pacjentów Bariatrycznych C H L O, które współtworzy audycję. Serdecznie zapraszam. Ja jestem C H L O. A ty?
Radio Plus Gryfice.